A, co to jest?
Eee, nie wiem.
Zabijecie. Zabijemy was. To jest tylko takie chwilowe, żeby was przyzwyczaić do nocnych nawiedzeń. Aaaa!
Sanil!
Sanil! Co, co my robimy?
No wsiadać!
Wiesz, że, wiesz, że nawiedziły cię te potwory, te, te takie...
No wsiadać do auta!
Zostań, chcę ci coś opowiedzieć. Twój dom nawiedziły te słynne potwory śmieciaki. Co my teraz zrobimy? Sanil, ratuj nas, proszę!
No wsiadać do auta i jedziemy.
Masz prawo jazdy?
Tak, mam.
Wiesz, gdzie jest ulica Pawionicka?
Tak, wsiadaj tu do końca.
Jedziemy tam.
Maciek, ty też. A Maciek!
Oj, Maciek mój mega! Nie umiem stąd wyjść.
Au.
Oj. Znowu jakiś trzask. Dobrze, mam nadzieję, że nic się stało. O, nasz domek. On bardzo podobnie tak jak ty, wiesz?
E, no wiem, widać.
Przesuniemy łóżka.
Łóżka?
Łóżka. Klatkę też.
Chodź, Maciek.
Dobrze. Ej, śpicie w dwójkę? Jesteście gejami? I?
Okej, to ty śpisz z nim, jeszcze to on.
Co? Geje? A! Chcesz jeszcze ze mną spać? Ale ty pierdzisz!
To nie ja, weź się.
Ble. No to kładź się.
To moje łóżko.
Dobra, Muciek, idź już spać.
Jest Maciek, a Muciek, a.
Ej, no. Cicho. Nikt o niczym nie wiedział, nikt o niczym nie wiedział, chodź spać. A co to jest? A! Patrzcie, on nam chce coś powiedzieć. Myślicie, że jak przyjdziecie do innego domu, to dam wam spokój, co?
I to
Ach, bardzo się mylicie. Później wam dam wskazówkę. Kogoś musicie stracić, ale kogoś może mniej ważnego. Albo wy, albo on umiera. Cześć.
A co my teraz zrobimy? Kto ma umrzeć?
Nie wiem, on ma nam dać jakąś wskazówkę jakąś, nie wiem.
Ech, wskazówka. Przyjdę za godzinę. Namyślcie się, kogo wypadało wyrzucić. No i co teraz? Ktoś musi umrzeć.
Ja.
Nie, Muciek, ty nie. Sanil też nie.
Nie, ja. Nie, ja. I jakąś strupkę poparzonego lodka.
Nie!
Tak.
A może... A może dałoby się zrobić takie coś, że któryś nasz pies by umarł. Chociaż... Nie, nie mogę tego zrobić. Chyba czeka nas jakaś ważniejsza misja w piekle. Tak jakoś myślę.
Ja też. Ja też. To co, zabijamy mnie.
O, minęła godzina. Namyśliliście się? Kto umiera? Nie, nikt nie umiera. My idziemy wszyscy, robimy to, co ty chcesz. No dobrze. Jutro rano przyjdę po was i widzimy się w piekle. Co? Jak to w piekle?